Hej, witajcie, z tej strony Hipno. E, witamy się w nowym let's playu na moim kanale. E, jest to gra Shank, co zresztą widzicie. E, <clears throat> jest to wydana w dwa tysiące dziesiątym roku e, platformówka, taki side scroller, em, który bardziej ogólnie zamiast niż skupiać się na zręcznościowym jakby aspekcie platformówki, chyba bardziej skupia się na e, takiej bijatyce, walce, strzelaniu, e, przynajmniej z tego co wiem, bo ja, bo ja ogólnie nie grałem w tą grę przede wszystkim, to jest mój pierwszy kontakt z grą, nawet jej nie uruchamiałem, szczerze mówiąc. E, <clears throat> I tak naprawdę nie wiem, o czym jest historia, e, nie wiem zbytnio, o co chodzi w grze, Wiedziałem, słyszałem tylko opinię o tej grze, e, widziałem screeny i bardzo mnie ona zaciekawiła, uwielbiam takie gry, uwielbiam takie platformówki, e, a to jest dosyć nowa, e, znaczy, no to w sumie dla mnie dosyć nowa produkcja, e, i może być ciekawa, e, i w sumie nie wiem, czy coś jeszcze, aha, e, zanim zaczniemy oczywiście e, kampanię, to jeszcze e, tak, powiem, że jeśli e, spodoba wam się i mi się spodoba pierwsza część, e, to posiadam też drugą część, bo posiadam obie części. E, I wtedy nagram też drugą część, także nie musicie się martwić, jeśli będzie fajna gra, a wydaje mi się, że będzie fajna, e, to na pewno dwójkę też nagramy. E, I co jeszcze? Aha, gram na razie na klawiaturze. Na początku gry, e, jak się tylko włączała, e, to napisało, było napisane, że e, zalecają jakby użycie pada, więc na razie będę grać na klawiaturze. Jeśli będzie kiepsko szło, to przenio-, prze-, przeniosę się jakby na pada. Nie ma problemu, mam pada do, do peceta, także nie ma, nie ma sprawy. I jeszcze długość odcinków. Odcinki będą takie piętnaście do dwudziestu minut, bo już jest dosyć, Gothic, Gothic jest już na kanale, a Gothic to są dosyć długie odcinki, więc chcę też, lubię mieć takie serie, które są takie dosyć krótkie, e, takie jak to było McPixel, jak to było, um, trzynaście, w sumie też były krótkie, no w trzynaście też były krótkie odcinki, e, w e, Sąsiedzi z Piekła Rodem i tak dalej. Um, także to by było na tyle, jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to do komentarzy, a teraz już zaczynamy rozgrywkę. Play the story. Aha, hard, tougher enemies and no check. Ła, Jezu, bez, nie no, bez, bez punktów kontrolnych to ja nie <laughs> gram. E, tak, play the game, enjoy the story, dokładnie, będziemy się tutaj e, jakby, jak to powiedzieć, delektować historią, będziemy się e, napawać tą historią. E, ja nie wiem, aha, widzicie, tutaj pisało coś właśnie o jakichś pistoletach, jakieś tam e, chyba pile, nawet tam, o, shank. Stylistyka chyba, nie chcę tutaj się zbytnio e, wygłupić, ale troszkę mi to taki Meksyk przypomina. Może się mylę, w sumie chyba, chyba się mylę. Ale tak mi się coś kojarzy. Hmm. Co się tutaj dzieje? To, to jest nasz główny bohater, tak? Tytułowy.
What are you drinking, buddy?
I'm looking for someone.
<laughs> Around here, it's usually someone that's looking for us.
Aha. No, takie meksykańskie, no, te walki w maskach, no.
I can't wait to try out your girlfriend.
<laughs> Rzeźnik! Fuck yeah.
Found her. I'd kill you now, friend, but I want you to hear her scream.
Oh damn. Ciekawe, ciekawe.
You a fight fan?
Not of this wrestler.
I heard you were dead.
You heard wrong.
You heard wrong.
I hate to be wrong.
Damn.
I got your old friend Shank here at the bar. What do you want me to do with him?
Finish him.
Got it. Get him!
No ładnie się zaczyna, ładnie. Już nam tutaj kobietę porwali. Podobnie jak w Stranglehold, będziemy gonić za porwaną kobietą. To mi się podoba. Fuck yeah! Główny bohater jest badassem, to też lubię. Tak jak mówię, stylistyka taka meksykańska, no bo te maski takie... No to, to mi się kojarzy. Ło! Nice. Jak widzicie, gra jest po angielsku, bo nie było tłumaczenia, nie ma tłumaczenia polskiego, z tego co wiem. <clears throat> Przynajmniej ja mam tą grę zakupioną po angielsku, więc... Ja szczerze mówiąc... Nie, ona była wydana w Polsce, była wydana w Polsce. O co chodzi? Dobra. Customize your controls and the help. Aha. Aha, czyli myszką tutaj jakby nic nie robię. Tym się... Aha, okej. Aha, dobra, ja, ja sobie na razie sprawdzam sterowanie, także wybaczcie mi. Dobra, tutaj sprawdzam po prostu, jak to wszystko działa, tutaj ten. E, w sumie wejdziemy może do menu. Ja sobie sprawdzę controls. <clears throat> E, left control, left shift, alt spacja, enter to granat, ra right shift, caps lock to block, e, right control, aha. Czyli, czyli tutaj te... Wow! Wow, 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 wow. E, granatów nie zużywam, bo to na razie tym się bronię. Okej, okej, może jakoś tutaj... Dobra, ogarniemy jakoś, dobra. Na razie biegniemy. Wow, wow, wow! O, fuck you! Kurde! Sterowanie! What the fuck? What the hell? Co się tu w ogóle dzieje? Kurde, muszę się przyzwyczaić do tego sterowania, nie jest zbyt wygodne. I chyba jednak się przerzucę na, na pada. Fuck yeah! Mm!
Yeah, bitch! W sumie nawet nie ma tego. Nie ma amunicji tutaj, to w sumie co mi to robi? E, a tutaj co? Jak ja mogę to podnieść? To jest pytanie. To jest pytanie, jak ja mogę to podnieść. Ty mnie... Wow, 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 dobra, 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 dobra. E, chwila, no. Kurde. Jak ja mogę to podnieść? To jest pytanie. A, tym, dobra, kontrolem. Ale kontrol to też to, dobra. Fuck yeah. Dobra, ja sobie tutaj, dobra, muszę się przyzwyczaić. Ale chyba sobie w następnym odcinku już pada podłączę, bo...
He got away.
Fucking yeah, damn it!
Shank.
W sumie ten pistolet jest dosyć dobry, można się tutaj...
Whoever kills him will have my gratitude and a handsome payout.
Fuck you, bitch! Fuck you, bitch! Fajne animacje, bardzo mi się podobają, bardzo mi się podobają te animacje. Aha, czyli to jest proste, dobra. Tutaj to jest życie, także... I z piły. Fuck yeah! Z noży i z pistol... A, dobra, już. Fuck yeah! Ginć! Dobra, już. <laughs> Dobra, e, nieważne. O kurde. Wow! Fuck, god damn it! Co się tu w ogóle dzieje? Dobre, podoba mi się to, podoba mi się. What? Można na dwie strony, naprawdę? God damn it! Genialna gra. Już mi się po... Ja nawet nie widzę przeciwnika, ale już niego nakurwiam, no. To rozumiem! Fuck! Co to jest? Spiły ich! Fuck! Fuck! Kurde, to był przypadek akurat. Nie chciałem tego granata wyrzucać, ale w sumie, w sumie wyszło na dobre chyba. Dobra, życie, no życie, dobra. Na razie jeszcze jakoś nam idzie, widzę. Jak tam z czasem, dobra. Jeszcze mamy czas. Muszę pilnować czasu, bo ja mogę się tutaj łatwo zapomnieć, także... Nie wiem, czy tutaj są jakieś ogólnie mm, ten, znajdźki, e, więc nie wiem, czy tutaj jakby zbaczać z drogi i szukać jakichś innych tych, czy idzie się po prostu prosto. O, fajne, fajne. O, god! What the fuck? O kurde, psy jeszcze! Co się tu dzieje? God damn it! Fuck you, bitch! I piła, dokładnie, i z pistoletu. Fuck yeah! No. Dobra, umarł. Nie żyją. Fuck yeah! Dobra, na, na razie mi się podoba, na razie jest bardzo fajnie. Ło! No i znowu? God damn it!
Dobra, tego tutaj możemy sobie tak zabić. Fuck yeah! Yeah! Po prostu to jest genialne, co się w tej grze dzieje. To jest po prostu mistrzostwo świata. Dobra, tego tam... No i spadniemy sobie znowu, to mi nie przeszkadza. Przydałoby się jeszcze trochę więcej życia, bo na razie to tak średnio. Dobra, tu już nie ma przeciwnika, nie? Nie ma. Rzeczywiście. Pewnie znowu zgin... Nie. What? Kurde, właśnie zapomniałem o tym przecież, że... Że mogę się bronić, ale nie pamiętam czym. Aha, tym, dobra. Fuck! Naprawdę, nie, nie, wybaczcie mi, ja wiem, że ja trochę lamię, ale naprawdę jest niewygodne to sterowanie. Okropnie niewygodne. Dobra, ten pistolet jest kozacki, tylko jak się więcej przeciwników rzuca. Także wybaczcie mi, że ja troszeczkę lamię, ale to sterowanie nie jest zbyt wygodne. Fucking hell! Dobra, tego. Fuck! Dobra. Fuck you, bitch! Fuck yeah, dobra, to jest świetne. Tylko nie jak jest więcej przeciwników, to wtedy jest gorzej. Nie obraziłbym się, jakbym dostał jeszcze troszkę życia. A, granaty, fajnie. Czy dobra, czy to można rozwalić? O, można, widzicie, dlatego warto tutaj e, zbadać różne rzeczy. Cóż tu mamy? Wściekły ten. Dziki, dziki byk. E, aha. Fajne, jak w tym, jak w Prince of Persia. Dobra, to już było też przypadek. Myli mi się to strasznie sterowanie, wiecie? Tak działam intuicyjnie i po prostu kiepsko to idzie. E, przydałoby się jednak na padzie, także na tym odcinku już sobie chyba pada podłączę. E, bo licho to widzę ogólnie. Kurde! No tak, no! Fajnie, że w ogóle nie o to mi chodziło, no ale dobra, mniejsza z tym. Bo tego można łat łatwo zabić, tutaj widzę. No nie! No nie rób tego, gościu, naprawdę, nie o to mi chodzi. Jest, dobra, udało mi się, okej, spadł tam. Chyba tu nikogo nie ma, a zaraz będą pewnie, więc... Co się dzieje? Czyżby boss? Giń! Fuck!
Dobra, giń! Kurde, dobry jest! Fucking hell! No, kurde, dajcie mi tutaj złapać. No, dobra. Dobra, ten też padł. Jeszcze tego trzeba tutaj załatwić. Dobra. Giń, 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 giń. Albo wiecie co, ewentualnie jeszcze chyba można sobie jakoś lepiej to sterowanie przystosować. Tak, chociaż nie, w sumie chyba nawet gdybym przystosował sobie jakoś lepiej, to i tak by nie było aż tak dobrze, jak będzie na padzie, więc chyba się przerzucę jednak na pada. Dajcie mi jakieś życie. A nie, mam full, dobra. Czyżby boss? To by był, to by był dobry moment na bossa, bo akurat bym wtedy zakończył odcinek. Czasowo tak by wyszło. Ciekawe, czy tą grę się sejwuje, czy ona sama się sejwuje, czy jak. To mnie ciekawi. Wow! Wow! Dobra, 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 dobra. Granat! Fuck you, bitch! Dobra, dobra, dobra. What the fuck? Czy on musi być taki wielki? No nie. Kurde, dobra! Kurde, jak, jak go tutaj... Aha, do... Fuck. Kurde, za, zlamiłem, bo nie nacisnąłem to, co chciałem. Ja wiem, że trzeba było się na niego rzucić, ale nie nacisnąłem to, co chciałem i no właśnie, i teraz mam, mam kurde, nagrodę za to. Dobra, cisnę go. No fuck, no kurde. Dobra, teraz. Fuck you, bitch! Dobra, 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 dobra. Fucking hell, jak to w ogóle... Przecież ja nie mogę w ogóle się od niego tutaj uwolnić. God damn it. No nie da się w ogóle u niego tutaj uwolnić. Kurde, no nie da się go przeskoczyć, jak on to robi. Fuck you, bitch! Dobra, ostatni jeszcze teraz raz, dobra. Mam nadzieję, że jak podłączę pada w następnym odcinku, to będzie lepiej. Fucking hell! No chodź, chodź! Dobra, chodź, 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 chodź. Wstawaj i... Dobra, i finish him! Finish him! Fuck yeah! Dobra, jest! Odciąłem łeb? Ja! No pięknie. O, pięknie. Co on? To nie on. To tylko jakiś klo... O nie. Szynka? O nie. O nie.
Is the real butcher.
Try, try the meat district. You can take the train to... I know where it is.
Fuck yeah. I tak jesteśmy badassami. No i chyba to był koniec levelu. <clears throat> Co za tym idzie, zakończymy ten odcinek. Eee, Shank Hills, co? Green, dual pistol. No, widzę, że pistolety jednak mi się najbardziej tutaj ten... Ło, będzie shot, ale to już w następnym odcinku. Mm, także sobie zatrzymam. Eee, I... I co, postaram się, wydaje mi się, że w następnym odcinku już podłączę pada, chociaż nie, nie jestem co do tego pewny. Może, może jakoś się przyzwyczaję, może sam sobie jakoś popróbuję z tym padem, zobaczymy. E, Na razie będziemy eksperymentować, tak czy inaczej pierwszy boss, pierwszy ogólnie, pierwsze starcie, jakby pierwszy poziom i wow, naprawdę super. E, będę chciał grać więcej, na pewno i, i to by chyba było na tyle. E, także widzimy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, napiszcie, czy się będzie po-, czy się wam podoba i zobaczymy się. Na razie, hej!